<clears throat> Witajcie, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games. A to jest taka krótka informacja. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, jestem tutaj cały opuchnięty. I dzisiaj już jest piątek. I słuchajcie, nie wiem, czy dam radę nagrać odcinek z gry LEGO Marvel Super Heroes 2 oraz odcinek z gry LEGO Batman 3 poza Gotham. Jeśli, słuchajcie, mi się nie uda, to spróbuję chociaż nagrać bez głosu te odcinki. A jeśli się uda, no to wtedy będzie fajnie. Ale jak się nie uda nawet nagrać odcinków bez głosu, no to wybaczycie mi jakoś. I wtedy jak wszystko będzie dobrze, to wtedy w następną sobotę i w następną niedzielę za tydzień będziemy kontynuować serię. Co wy na to? Ponieważ no widzicie, jak wyglądam, nie jestem cały opuchnięty i tym podobne. Znaczy nie wiem, czy to widać ogólnie. No ale cóż, jestem. I trochę się boję iść do dentysty. Znaczy nie to, że ja boję się chodzić do dentysty, tylko po prostu chodzi o to, że boję się, że po prostu wiecie, jak mam opuchliznę, to wtedy te znieczulenie i to wszystko będzie jeszcze mocniej boleć, więc na razie sobie robię, więc na razie leczę sobie, <laughs> przepraszam za mój język, więc na razie sobie leczę domowymi sposobami tą ropę, czyli takim dentoseptem i może nawet będę płukać szałwią i wodą, i wodę ze solą sobie zrobię. Coś dzwoni, ale to nie mi. No więc właśnie to by było na tyle. Więc trzymajcie się i życzę wam dalszego, miłego, pięknego dnia, bo zobaczcie, u mnie za oknem jest piękna pogoda, tak jak wczoraj. Więc trzymajcie się, no i jak wszystko dobrze pójdzie, to do jutra, a jak nie, no to wtedy, no cóż, nieraz choroba weźmie górę i niestety nie ma siły, żeby nawet gadać, nie? Nawet jak już, słuchajcie, gadam, to już mnie trochę zaczyna boleć, więc chyba raczej odcinka z głosem nie będzie.
Więc chyba odcinków z głosem nie będzie. Więc nie wiem. Albo po prostu dacie mi dzień wolny od nagrywania jutro. Albo po prostu byście chcieli, ale bez głosu. Jak wolicie. Więc trzymajcie się i życzę wam dalszego pięknego dnia i dużo zdrowia przede wszystkim. Trzymajcie się i cześć.